Laj, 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 laj.
Będzie jakiś ciąg dalszy?
Czas pokaże.
Laj, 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 laj. Kiełbasa, browary i inne towary, narodzie kochany, ja tobie dam. Opiekę lekarską i rentę wysoką, tylko mnie wybierz na prezydenta. Laj, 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 laj. Kokosy, banany, narodzie kochany, a zamiast pracy taniec i śpiew. I każdy będzie miał, co tylko będzie chciał.
Rząd Donalda Tuska przystępuje, jak Państwo wiecie, do realizacji Centralnego Portu i bardzo się z tego cieszę, dlatego że C P K to jest duża szansa.
Tylko mnie wybierz na prezydenta.
Bonjour, pijcie polskie wino.
Ja obiecuję wam, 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 tralalala.
Zwyciężymy!
Zapraszamy serdecznie, sztab wsparcia.
Wam, ja obiecuję wam, tralalala.